Ahoj, ahoj, Piratix! Ahoj, ahoj, Piratix! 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 Odcinek 9. Ogromny krokodyl Krok. Kapitanie, dlaczego nas goni wielki krokodyl? Cóż, to troszkę moja wina. Opowiadaj! Dobrze, dobrze, już mówię. Oto jak to było. My wracaliśmy od Gorilla Bros. No ja weszłam w jakieś krzaki i zauważyłam tam wielkiego krokodyla. Ten ptak do mnie podbiegł i spytał: Jaki ty jesteś? Jestem kapitan Jack. Ale nie bój się, moi przyjaciele mnie uratują. Są za tamtym krzakiem. Przyjaciele mówisz? Krok, dopadniemy ich! Aaaa! Musi być jakiś pomysł. Pomysł. <gasps> Już wiem. Czas pójść do pewnych wrogów. Chyba mówisz o... Tak, Piggy. Mówię właśnie o nich. Ja po nich pójdę, a wy uciekajcie. To. Tymczasem Jack. Hej, wy! Co jest? Jest taki jeden krokodyl i chce się z wami bić. Bić z nami? Uważa, że jest silniejszy od was. On bić się z nami. Prowadź go do nas. No a gdzie Gorilla Bros? Właśnie ich wybawiłem. Stop. Ty też przyszedłeś po nich? Tak, to ja. Ups! Popełniliśmy wielki błąd. Teraz cała trójka ściga nas. Tropiciel! Nie, zbyt późno. Krok i Gorilla Krok już po nim podeptał. Gorilla Bros, możecie iść! Mam pomysł. A na czym ci tak zależy? Chyba wiem. Na waszym skarbie. No jasne. Tym z kotwicą? No tak.
Mam go przy sobie. Ale ty chcesz go mu oddawać? Cicho, mam plan. Ha! Ha! B. Ta moneta idzie na naszych oszczędności. A ta! Do mojego małego kroczka. Ha, ha! Teraz jest najpotężniejszym kroko. Co? Krok! Ty mnie nie poznajesz? No bo w końcu to nasza moneta! A. Ja! Szybko. Auć! Kto tutaj zrobił pułapką katapultem? To ja zrobiłem. Dzięki, bomba. Wciąż chcecie zdobyć na skarb? Nie! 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 Tym razem już na pewno wracamy na Shark Island. Ha, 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 ha. Koniec.